Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na taki nietypowy odcinek, bo pomyślałam sobie, że podzielę się z Wami z gazetką, która do mnie dzisiaj przyszła, w furtce znalazłam, yy, z Kauflandu. Jest ta gazetka od, ważna od osiemnastego do yy, czwartego miesiąca, do soboty zero trzeciego. No i wiadomo, jest to gazetka już bardziej taka świąteczna, no bo wiadomo, przed świętami trzeba zrobić zakupy. Sklepy spożywcze nie są zamknięte, więc możemy się udać. Patrząc na gazetkę sobie zobaczyć, co chcemy kupić na przykład. Już na pierwszej stronie y, zainteresowały mnie te czekolady, no bo zobaczcie, jaka fajna cena. Y, Jest kawa, ananas, masełko takie z, w kształcie baranka, no to wiadomo, do koszyczka, nie? Co tutaj na tej stronie? Y, Wiadomo, jest dużo drobiu, mięska różnego. Zwróciłam uwagę na te jelenie, jakieś tam mięsko, które jest po staropolsku. No, cena za kilogram siedemdziesiąt złotych prawie. No, ale jak ktoś ma ochotę spróbować i czy zjeść, bo lubi, no to zawsze jest. Jest też żurawina, bo żurawinkę z mięsem zawsze fajnie można sobie zjeść. No i tutaj jest jeszcze jakieś grzybki suszone, na przykład do kapusty. Na stronie czwartej y, zainteresowała mnie ta kiełbasa wędzona dymem, kopcona, że tak powiem. Różne, różne rodzaje chrzanu, no i musztarda jest, no i wiadomo, tutaj są pasztety i tak dalej, można sobie już gotowe kupić. Ale zainteresowało mnie coś takiego. Jest tutaj szynka serrano z akcesoriami. Więc rozumiem, że w tym opakowaniu jest o takie coś, gdzie pewnie można sobie, nie wiem, wędzić to czy jak, nie wiem. W każdym razie ciekawe, można by było zerknąć sobie, żeby zobaczyć. No i wiadomo, różne salami, jakieś tam różne kiełbaski. Następna strona prezentuje się tak, że jest dużo różnych rozmaitych serów, więc ktoś jak lubi sery, no to wiadomo. Jest tutaj oczywiście y, mascarpone w bardzo dobrej cenie, y, tak mi się przynajmniej wydaje, no bo jest tutaj opakowanie pięćset gram, pół kilo za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a kilogram dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem. No i jest wiadomo twarożek do sernika na przykład i tak dalej. Także fajne, fajny jest wybór. No i y, są tutaj jeszcze takie sery pleśniowe, y, różne takie y, sery mozzarella, y, no różne przeróżne, także każdy może sobie coś tam wybrać. Następna strona jest strona z e, takie fajne smaki, jak na przykład mm, jakieś różne takie, e, jak to się nazywa, tuńczyk, e, oliwki, takie papryczki różne. E, naprawdę każdy może sobie coś tutaj e, znaleźć, takie bardziej greckie, bym powiedziała, jedzonko. E, następna strona, mamy tutaj różne owoce morza. E, no i wiadomo, e, widzicie, ile tutaj jest krewetek, raki są, jakieś takie różne, kawior nawet jest czerwony i czarny.
Krewetki koktajlowe, no różne są małże. Tutaj są, mamy i, i losoś, i jakieś różne pasty rybne, także jest dużo. Tutaj mamy już owoce. Powiem Wam, że patrzyłam na te owoce i ze wszystkich to jeszcze nie jadłam tego owocu. Nie wiem, co to jest, granadilla i ka-, karambole nie jadłam. Też jestem ciekawa, jak smakuje, a reszta wszystko próbowałam, także wiem, dużo mamy tutaj ziół, które można sobie kupić, zasadzić, na przykład przesadzić i na parapecie, także też fajnie. Następna strona to już mamy takie kawowo, herbaciano, ciastkowo, więc można kupić gotowy makowiec, różne takie cukiernicze wypieki, dżemy, kawy różne i ziarniste i takie sypkie, także i nawet do y, tych maszyn. Y, Także fajnie. Tutaj mamy różne orzeszki. Zwróciłam uwagę tutaj na e, makaroniki. Jak ktoś na przykład nie próbował, można zawsze sobie spróbować, jak to smakuje. E, tiramisu można kupić. Jest tutaj też ciasto bardzo fajne, torty, e, lody. Bardzo lubię te magnum, ale nie lubię tej różowej. E, nie wiem, ta czekolada różowa jakby taka zepsuta, biała. Tak mi smakuje. Ja lubię czekoladowe albo karmelowe. No i tutaj są różne orzeszki suszone owocem. Też fajnie. No i mamy kolejną stronę. Też tutaj widzimy zajączka z y, firmy Lidl. No i tutaj są różne cukierki, takie fajne i do, od wyboru do koloru, kto co lubi. Można też kupić y, żywe cięte kwiaty, można też kupić i y, doniczkowe. No i mamy ostatnią stronę. Na ostatniej stronie jest tutaj jakaś y, loteria, można tak powiedzieć, dla tych, co mają karty Payback. I tutaj trzeba zbierać punkty. Jak tam się zbiera punkty do tego trzeciego najwięcej, no to wtedy się wygrywa. No ale wiadomo, trzeba to się y, zagłębić w to wszystko. Y, trzeba zarejestrować się i dołączyć do akcji właśnie tego y, złotego jaja. Y, no i wiadomo, trzeba kupić produkty y, zaznaczonym właśnie tym jajem. Y, tak z tego to wynika. No i wiadomo, wtedy się bierze udział. Także y, jak ktoś ma ochotę sobie obejrzeć, można sobie zwolnić, zobaczyć, zatrzymać. Może akurat coś się znajdzie, a akurat nie macie tej gazetki, bo ja na przykład bardzo długo nie miałam tej gazetki, no i teraz przyszła do mnie i jest, więc ona jest ważna od czwartku osiemnastego zero trzeciego do soboty trzeciego zero czwartego. Także, kochani, bardzo Wam dziękuję. Dajcie znać, czy Wam taki filmik odpowiada. <laughs> To jest mój trapaczek. No, załapał się mega zdrapki w kadr, także pozdrawiam Cię, Mariusz. Jak ktoś ma ochotę y, y, obejrzeć sobie, to zapraszam. Jak Wam się podobają takie filmiki, dajcie znać, czy Wam się podoba. Oczywiście nie zawsze mam gazetkę, ale jak będę miała, to będę się z Wami nią dzielić. Pozdrawiam Was, kochani, buziaczki i papa. Miłego.